Gratulacje! Czeka na ciebie niezwykła szansa. Stwórca ma dla ciebie pilne i zaskakujące przesłanie, które może rozwiązać twoje trudności i radykalnie przemienić twoje życie. Aby odkryć i otrzymać to objawienie, konieczne jest uważne słuchanie każdego słowa tego przesłania aż do zakończenia. To Wszechmogący zwraca się do ciebie, więc nie możesz zignorować tej ważnej komunikacji. Opisane wydarzenia będą miały miejsce dzisiaj, prosimy jednak o zachowanie poufności. Na koniec wspólnie odmówimy modlitwę o realizację wszystkich błogosławieństw, które wkrótce pojawią się w waszym życiu. Nie ignoruj tej wiadomości. Ilekroć poczujesz, że coś otrzymujesz, natychmiast skomentuj: otrzymałem to, aby przywłaszczyć sobie swoje błogosławieństwo. Jestem podekscytowany, że mogę dzisiaj podzielić się tymi słowami, które głęboko zapadają mi w serce. Nie przypadkiem słyszysz to przesłanie. Odwieczny sprowadził cię tutaj właśnie w tej chwili, abyś otrzymał potężne objawienie stworzone specjalnie dla ciebie. Wszechmogący bardzo się tobą interesuje. Zna każdy szczegół twojej osoby, każdą twoją myśl i każde uderzenie twojego serca. On zna wasze codzienne zmagania, troski i radości. Z powodu tej niezrównanej miłości pragnie dziś nagrodzić cię czymś naprawdę wyjątkowym. Otwórz swoje serce i umysł, aby przyjąć to boskie objawienie. Niech obecność Najwyższego cię otoczy, wnosząc pokój, nadzieję i kierunek do twojego życia. Powitaj to błogosławieństwo. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów się nad dotychczasową podróżą. Pamiętaj o bitwach, które stoczyłeś, trudnościach, które przetrwałeś i burzach, które pokonałeś. Pomyśl o tych wszystkich chwilach, kiedy wyzwania wydawały się nie do pokonania, przeszkody blokowały twoją drogę, a przeciwności losu groziły, że cię przytłoczą. Ale spójrz, gdzie teraz jesteś, silniejszy niż kiedykolwiek. Nie tylko przetrwałeś burze, ale wyszedłeś z nich jeszcze bardziej odporny. Zamieniłeś wyzwania w możliwości rozwoju i nauki. Jesteś prawdziwym przykładem odwagi i determinacji, silniejszy, odważniejszy i bardziej zdolny, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Każda bitwa, którą stoczyłeś, każda przeszkoda, którą pokonałeś, ukształtowała cię na osobę, którą jesteś dzisiaj. Posłuchajcie uważnie tych słów. Dziś nie jest byle jaki dzień.
To czas transformacji, pełen boskich możliwości i szans, które czekają, aby zamanifestować się w Twoim życiu. Być może borykasz się z wyzwaniami finansowymi, starasz się związać koniec z końcem i szukasz rozwiązań, które wydają się nieosiągalne. Nie zniechęcaj się i nie trać nadziei, bo to, co dzisiaj otrzymasz, odmieni bieg Twojego życia. Pan jest posiadaczem wszelkich bogactw. On zaspokaja wszystkie nasze potrzeby według swojej obfitości. Dzisiejszy dzień zapewni Ci dobrobyt i obfitość, zasypując Twoje życie finansowe błogosławieństwami w sposób nigdy wcześniej niewidziany. Zadbaj o swoją pomyślną przyszłość. Czas zmienić swoją sytuację finansową. Wszechmogący porusza niebo i ziemię na Twoją korzyść, otwierając drzwi obfitości i dobrobytu. Trudności finansowe, które kiedyś wydawały się nie do pokonania, zostaną rozwiane mocą Wszechmogącego. Wyobraź sobie, że zmierzasz w stronę nowej rzeczywistości, w której spłacane są długi, zasoby są obfite i otwierają się nieskończone możliwości. Oto scenariusz, który przygotował dla Was Pan na ten wyjątkowy dzień. Być może spotkałeś się z czasami niedoboru, zmagań i niepewności, ale wiedz, że Stwórca nie tylko widzi Twoje potrzeby, ale także zaspokaja je swoją potężną ręką. On jest Bogiem, który zaopatruje, tym, który czyni cuda tam, gdzie kiedyś była tylko rozpacz. Zatem, mój bracie, moja siostro, przyjmijcie to słowo z wiarą i oczekiwaniem. Przygotuj się na bycie świadkiem niezwykłej boskiej mocy, która zamanifestuje się w Twoim życiu finansowym. Bądź wdzięczny za to, co już zrobił i ufaj temu, co uczyni. Mój drogi bracie, moja ukochana siostro, jestem tu nie tylko jako głos, ale jako przyjaciel, towarzysz podróży, ktoś, kto pragnie dzielić się przesłaniem nadziei i wiary. Kibicuję Ci i modlę się gorąco, aby każde słowo, które teraz usłyszysz, rozbrzmiewało w Twoim sercu i stało się rzeczywistością w Twoim życiu. Wiem, że czasami wyzwania wydają się szansami nie do pokonania, przytłaczającymi i niekończącymi się próbami, ale jestem tutaj, aby powiedzieć Wam, że jest światło w tunelu, nadzieja pośród burzy i boska ręka gotowa, aby podniesie Cię i wyprowadzi z ciemnej doliny. W bardzo krótkim czasie wszystko, co wydawało się być przeciwko Tobie, ulegnie przemianie. Zobaczysz, jak przeszkody zamieniają się w możliwości, porażki w lekcje, a łzy w uśmiechy radości. Będziesz zdumiony przejawem boskiej mocy w Twoim życiu, niebiańską interwencją, która przyniesie odnowienie, odnowienie i odkupienie.
Będziesz mógł spojrzeć wstecz i zrozumieć, że każdy krok, każde wyzwanie, każdy test był częścią podróży w stronę Twojego zwycięstwa, Twojego triumfu, Twojego osiągnięcia. Uwierz w moc transformacji, obietnicę zwycięstwa i łaskę, która jest w Twoim życiu. Powitaj boską przemianę w swoim istnieniu. To tak, jakby Wszechmogący mówił do Ciebie teraz: mój ukochany synu, moja ukochana córko, słuchaj uważnie każdego słowa, które mam dla Ciebie w tym przesłaniu. Wiedz, że nawet pośród wyzwań i przeciwności losu nie jesteś sam. Ja, wasz Ojciec i wasz Bóg, jestem tu przy was i idę z wami na każdym kroku. Chcę, abyście głęboko zrozumieli, że moja miłość do was jest nieskończona i bezwarunkowa. Nic na tym świecie nie może was rozdzielić od mojej miłości, nawet jeśli okoliczności wydają się trudne, a droga przed tobą ciemna, wiedz, że jestem tutaj, aby oświetlić twoją ścieżkę światłem mojej miłości i łaski. Bez względu na to, jak wysoką górę napotykasz i jak głęboką dolinę przechodzisz, ja jestem tu, aby cię wspierać, wzmacniać i nieść do przodu. Jesteś moim cennym skarbem i zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby się tobą zaopiekować, chronić cię i kierować twoimi krokami, obiecując, że zawsze będę obecny i gotowy, żeby ci pomóc. Zawsze pamiętaj, że każde wyzwanie, przed którym stajesz, jest dla ciebie szansą na rozwój, dojrzewanie i stawanie się silniejszym we mnie. Kiedy odczuwasz strach lub wątpliwości, pamiętaj, aby zwrócić się do mnie i znaleźć pocieszenie w mojej miłości. Jestem tu teraz dla ciebie i zawsze będę iść obok ciebie, prowadząc cię z miłością i ochroną na każdym kroku. Powitaj boskie błogosławieństwa w swoim życiu. Mój bracie, moja siostro, dzisiaj chcę podzielić się z wami prawdą, która ma moc całkowicie przemienić wasze życie. Stwórca nie chce, abyście prowadzili życie w niedostatku i nędzy, ale abyście żyli w pełni i satysfakcji. Jest kochającym ojcem, który chce, aby jego dzieci cieszyły się wszystkimi błogosławieństwami, które dla nich zarezerwował. Zrozum, drogi bracie, że Bożą wolą dla twojego życia jest, abyś żył w obfitości pod każdym względem. On pragnie, abyś miał obfite zdrowie, dobrobyt, pokój i radość. On chce, abyś spełnił swoje marzenia, cieszył się owocami swojej pracy i prowadził życie pełne celu i znaczenia. Nie daj się zwieść myśleniu, że niedostatek i ubóstwo są częścią Bożego planu dla ciebie. Jest to kłamstwo wroga, które ma trzymać cię z dala od błogosławieństw, które Wszechmogący przygotował dla ciebie. Jest hojnym Ojcem, który chce cię błogosławić ponad twoją wyobraźnię.
Aby otrzymać Boże błogosławieństwa, trzeba chcieć przyjąć je z otwartymi ramionami. Jeśli wierzysz i ufasz Panu, skomentuj teraz: ufam i wierzę mojemu Panu i mojemu Bogu. Otwórz swoje serce i umysł, aby przyjąć błogosławieństwa, które On chce ci dać. Zaufaj Mu i podążaj Jego drogą, gdyż On jest wierny i dotrzymuje wszystkich swoich obietnic. Pamiętajcie słowa Jezusa z Jana 10:10. Przyszedłem, aby miały życie i miały je w obfitości. Stwórca chce, abyście prowadzili obfite życie we wszystkich obszarach. Uwierz w to i przyjmij błogosławieństwa, jakie dla ciebie przygotował. Amen. W chwilach zniechęcenia wiedz, że Wszechmogący jest przy tobie, gotowy cię wzmocnić i podnieść. Kiedy życie wydaje się trudne, a wyzwania nie do pokonania, pamiętaj, że nie jesteś sam. Stwórca w swojej nieskończonej dobroci i miłości jest zawsze obecny, idąc obok ciebie na każdym etapie podróży. On jest kochającym Ojcem, który troszczy się o każdy szczegół twojego życia i chce, abyś odniósł zwycięstwo. Bez względu na to, jak trudna jest sytuacja, On jest z tobą, gotowy cię wspierać i prowadzić. Nie pozwól więc, aby zniechęcenie zdominowało twoje życie. Zaufaj Panu i Jego obietnicy, że nigdy cię nie opuści. Pamiętajcie o pocieszających słowach z Psalmu 23:4. Choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kiedy poczujesz ciężar trudności, szukaj siły w boskiej obecności. On jest Twoją siłą i nadzieją. Niech Jego pokój i miłość odnowią wasze siły i poprowadzą was ścieżkami życia. Wykorzystaj chwilę zniechęcenia, aby zwrócić się do Słowa Bożego. Pismo Święte jest pełne obietnic pocieszenia, nadziei i zachęty. Spędzaj czas na czytaniu i medytowaniu Słowa, pozwalając mu o swój umysł i wzmocnić Twoją wiarę. Wyobraź sobie, że zaczynasz dzień od karmienia swojej duszy wiecznymi prawdami biblijnymi. Otwierając Pismo Święte, odnajdujesz Bożą mądrość, nauki Jezusa i Boże obietnice dotyczące Twojego życia. Każde słowo, które czytasz, jest jak balsam dla Twojej duszy, przynoszący pocieszenie, kierunek i nadzieję. Zanurzając się w Słowie, wzmacniasz swoją wiarę i zaufanie do Boga, stając się bardziej odpornym na przeciwności losu i lepiej przygotowanym na wyzwania codziennego życia. Co więcej, Słowo Pana jest niewyczerpanym źródłem inspiracji i motywacji, dzięki któremu możesz prowadzić życie, które będzie wielbić Boga we wszystkich obszarach. Kiedy poświęcasz czas na połączenie się ze Słowem Bożym, priorytetowo traktujesz swoją relację z Nim, pokazując, że On jest centrum Twojego życia i że pragniesz Go głębiej poznać.
Stwórca w swojej nieskończonej dobroci zawsze honoruje tych, którzy go szukają całym sercem. Nie lekceważ więc przemieniającej mocy Słowa Bożego w Twoim życiu. Nawet przez kilka minut poświęć trochę czasu na nawiązanie kontaktu ze swoim Stwórcą poprzez czytanie Biblii. Będziesz zaskoczony pozytywnym wpływem, jaki będzie to miało na Twoją duchową podróż i we wszystkich obszarach Twojego życia. Powitaj to błogosławieństwo. Tak jak czytanie Biblii jest ważne, tak samo ważna jest modlitwa. Modlitwa to coś więcej niż tylko rozmowa z Bogiem. To potężne narzędzie boskiej więzi, które pozwala nam zbliżyć się do Stwórcy Wszechświata z ufnością i pokorą. Modląc się, nie tylko wyrażamy Bogu nasze pragnienia i potrzeby, ale także otwieramy nasze serca na Jego suwerenną wolę. Wszechmogący zna już każde z naszych najgłębszych pragnień, jednak zwracając się do Niego w modlitwie, okazujemy naszą zależność i ufność w Jego opatrzność. Modlitwa jest aktem wiary, ponieważ uznajemy, że Bóg jest w stanie interweniować w naszym życiu i zmienić naszą sytuację, bez względu na to, jak duże są nasze problemy i jak niemożliwe wydają się nasze okoliczności. Modlitwa przypomina nam, że służymy Bogu, który jest większy niż jakakolwiek przeszkoda, przed którą stoimy. Ponadto modlitwa jest wyrazem wdzięczności. Dziękując Bogu za Jego błogosławieństwa i miłosierdzie w naszym życiu, rozpoznajemy Jego dobroć i wierność. Nawet w chwilach bólu i trudności możemy znaleźć pocieszenie w pewności, że On jest zawsze z nami, wysłuchuje naszych próśb i ociera nasze łzy. Należy podkreślić, że modlitwa to nie tylko lista próśb, które należy przedstawić Bogu, ale także chwila komunii i intymności z Nim. Kiedy poświęcamy czas na modlitwę, pielęgnujemy naszą relację z Ojcem Niebieskim, wzmacniając naszą wiarę i wzrastanie w dojrzałości duchowej. Nie lekceważ więc mocy modlitwy w swoim życiu. Zarezerwuj cenne chwile w swoim dniu, aby stanąć przed tronem łaski z pokorą i szacunkiem, wiedząc, że Twój Ojciec Niebieski jest zawsze gotowy, aby wysłuchać Twoich modlitw i odpowiedzieć na nie. Powitaj łaskę modlitwy w swoim życiu. Być może przeżywasz teraz trudny okres i stawiasz czoła przeciwnościom losu, które wydają się ciążyć na Twoich barkach. Nawet w tym czasie ucisku chcę zachęcić Was, abyście byli wdzięczni. Tak, bądź wdzięczny. Wdzięczność ma moc zmiany naszej perspektywy. Święte teksty obfitują w zapewnienia o ulgi, optymizmie i wsparciu. Poświęć chwilę na przeczytanie i przemyślenie boskiego przesłania, pozwalając mu zregenerować Twój intelekt i utrwalić Twoje przekonanie. Wyobraź sobie, że zaczynasz dzień od karmienia swojego ducha wiecznymi prawdami Pisma Świętego.
Otwierając święte teksty, odkrywasz niebiańską mądrość, nauki Mesjasza i obietnice Wszechmogącego dotyczące Twojego istnienia. Każde zdanie, które czytasz, jest jak pokarm dla Twojej esencji, oferując komfort, przewodnictwo i pewność siebie. Zanurzając się w Słowie, wzmocnij swoją wiarę i zaufanie do Wszechmogącego, stając się bardziej odpornym na przeciwności losu i lepiej przygotowanym do stawiania czoła codziennym wyzwaniom. Co więcej, przesłanie Stwórcy jest niewyczerpanym źródłem inspiracji i motywacji, upoważniającym Cię do prowadzenia życia, które pod każdym względem honoruje Odwiecznego. Kiedy poświęcasz czas na połączenie się z Boskim Słowem, priorytetowo traktujesz połączenie z Nim, pokazując, że On jest centrum Twojego życia i że pragniesz Go głębiej poznać. Wszechmogący w swojej nieskończonej życzliwości zawsze honoruje tych, którzy Go szukają całym sercem. Nie lekceważ zatem przemieniającej mocy boskiego przesłania w Twoim życiu. Nawet przez kilka chwil poświęć trochę czasu na nawiązanie kontaktu ze swoim Stwórcą poprzez czytanie Pism Świętych. Będziesz zaskoczony pozytywnym wpływem, jaki będzie to miało na Twoją duchową ścieżkę i we wszystkich obszarach Twojego życia. Przyjmij to błogosławieństwo. Tak jak czytanie świętych tekstów jest podstawą, tak samo inwokacja. Modlitwa to coś więcej niż zwykły akt komunikacji z Wszechmogącym. To potężne narzędzie boskiej więzi, które pozwala nam zbliżyć się do Stwórcy Wszechświata z ufnością i pokorą. Modląc się, nie tylko wyrażamy nasze pragnienia i potrzeby Wszechmogącemu, ale także otwieramy nasze serca na Jego najwyższą wolę. On zna już każde z naszych najgłębszych pragnień, ale zwracając się do Niego w modlitwie, okazujemy naszą zależność i ufność w Jego opatrzność. Wezwanie jest aktem wiary, gdyż uznajemy, że Odwieczny jest w stanie zainterweniować w naszym życiu i zmienić naszą sytuację, bez względu na to, jak wielkie są nasze trudności i jak niemożliwe wydają się nasze okoliczności. Modlitwa przypomina nam, że służymy Bogu, który jest większy niż jakakolwiek przeszkoda, przed którą stoimy. Co więcej, wezwanie jest wyrazem wdzięczności. Dziękując Wszechmogącemu za Jego błogosławieństwa i miłosierdzie w naszym życiu, uznajemy Jego dobroć i wierność. Nawet w chwilach bólu i trudności możemy znaleźć pocieszenie w pewności, że On jest zawsze z nami, wysłuchuje naszych próśb i ociera nasze łzy. Należy podkreślić, że modlitwa to nie tylko lista próśb, które należy przedstawić Wszechmogącemu, ale także chwila komunii i intymności z Nim. Kiedy poświęcamy czas na modlitwę, pielęgnujemy naszą relację z Ojcem Niebieskim, wzmacniając naszą wiarę i wzrastanie w dojrzałości duchowej.
Zatem, mój drogi bracie, moja droga siostro, nie lekceważcie mocy modlitwy w swoim życiu. Zarezerwuj cenne chwile w swoim dniu, aby stanąć przed tronem łaski z pokorą i szacunkiem, wiedząc, że Twój Ojciec Niebieski jest zawsze gotowy, aby usłyszeć i odpowiedzieć na Twoje wezwania. Otrzymaj łaskę modlitwy w swoim życiu. Być może przeżywasz teraz trudny okres, stawiając czoła przeciwnościom losu, które wydają się mocno ciążyć na Twoich barkach. Nawet w tym czasie ucisku chcę zachęcić Was, abyście byli wdzięczni. Tak, bądź wdzięczny, ponieważ wdzięczność ma moc zmiany naszego punktu widzenia, przypominając nam o niezliczonych błogosławieństwach, które otrzymujemy każdego dnia. Nawet w najtrudniejszych chwilach bądź wdzięczny za każde doświadczenie, które cię ukształtowało, za każdą lekcję wyciągniętą po drodze. Bądź wdzięczny za ludzi, którzy stanęli na twojej drodze, za przyjaźnie, które cię wzmocniły, za ręce, które pomogły ci wstać, gdy upadłeś. Bądź wdzięczny za każdy najmniejszy promyk nadziei, za każdą chwilę radości, która rozświetliła twoje serce. I nie zapomnij podziękować Wszechmogącemu, kochającemu Ojcu, który nigdy cię nie opuścił, nawet w najciemniejszych chwilach. Bądźcie wdzięczni za Jego niewyczerpaną łaskę, Jego nieskończone miłosierdzie, Jego niesłabnącą miłość. Bądź wdzięczny za Jego stałą obecność, Jego obietnice, które podtrzymują Twoją wiarę, Jego wierność, która nigdy nie zawodzi. Zatem, mój bracie i moja siostro, nawet pośród burz życiowych pielęgnujcie wdzięczne serce. Wdzięczność jest potężną bronią duchową, która wzmacnia, odnawia i pozwala z odwagą i wiarą stawić czoła każdemu wyzwaniu. Niech wasze życie będzie naznaczone wdzięcznością i aby każda chwila, przyjemna czy trudna, była okazją do uwielbienia i podziękowania Odwiecznemu, który nas nigdy nie opuszcza. Zapraszam Cię już teraz do doświadczenia mocy wdzięczności poprzez pozostawienie komentarza dziękującego Wszechmogącemu. Może dotyczyć drobnych rzeczy, stojących lub pokonanych wyzwań, czegokolwiek. Po prostu bądź wdzięczny i obserwuj uczucie, jakie to w tobie wywołuje. To niezwykłe. Dzisiaj Wszechmogący objawia nam cenne lekcje w formie przypowieści. Być może słyszeliście już niektóre z nich, ale sposób, w jaki zostaną wam dzisiaj wyjaśnione, będzie wyjątkowy i odkrywczy. Słuchaj uważnie, ponieważ mają one moc zmiany biegu twojego życia. Nie rozpraszaj się nawet na chwilę, bo to ostatnie jest najcenniejsze. Pierwsza przypowieść dotyczy miłosiernego Samarytanina. Czy słyszałeś przypowieść o dobrym Samarytaninie? To ponadczasowa opowieść, która rezonuje w sercach wszystkich, którzy ją słyszą.
Przedstawia potężną historię, która przekracza granice czasu i kultur, oferując głębokie lekcje współczucia, miłości do innych i bezinteresownej służby. W tej historii mężczyzna zostaje okradziony, pobity i pozostawiony na poboczu drogi w obliczu nieuchronnej śmierci. Jednak obok rannego przechodzi dwóch religijnych mężczyzn, kapłan i lewita, nie udzielając mu pomocy. Co zaskakujące, jest to Samarytanin, członek grupy etnicznej wówczas marginalizowanej i pogardzanej, który postanawia pomóc potrzebującemu mężczyźnie. Przypowieść ta wzywa nas do zastanowienia się nad tym, kim naprawdę jest nasz bliźni. Samarytanin nie tylko niesie pomoc rannemu, ale okazuje mu szczerą miłość i troskę. Nie przejmuje się różnicami etnicznymi czy wyznaniowymi, ale widzi w drugim człowieka potrzebującego pomocy. Ta historia uczy nas, że prawdziwa miłość do innych przekracza bariery i uprzedzenia. Dobry Samarytanin nie tylko zapewnia natychmiastową opiekę rannemu mężczyźnie, ale także zabiera go do schroniska oraz opłaca jego zakwaterowanie i opiekę medyczną. Poświęca swój czas, zasoby i komfort osobisty dla kogoś, kogo nie zna. Przypowieść przypomina nam ponadto, że prawdziwe współczucie objawia się w konkretnych czynach. Nie wystarczy po prostu litować się nad cierpieniem innych, trzeba działać, aby ulżyć temu cierpieniu. Podobnie jak dobry Samarytanin, który nie poprzestał na przejściu na drugą stronę drogi, ale postanowił interweniować i zmienić życie potrzebujących. Ta historia stanowi dla nas także wyzwanie, abyśmy zbadali swoje serca i zastanowili się, w jaki sposób możemy w swoim życiu naśladować dobrego Samarytanina. Jak często ignorujemy potrzeby otaczających nas osób. Ile okazji przegapiamy, aby wyciągnąć rękę i zaoferować miłość, współczucie i praktyczną pomoc. Niech więc przypowieść o miłosiernym Samarytaninie będzie nie tylko inspirującą historią, ale wezwaniem do działania w naszym codziennym życiu. Obyśmy naśladowali przykład dobrego Samarytanina, kochając bliźnich jak siebie samych i wyciągając pomocną dłoń do potrzebujących, niezależnie od tego, kim są i skąd pochodzą. Obyśmy byli agentami zmian oraz narzędziami miłości i współczucia w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Teraz wzywam Cię, abyś czynił dobro i był czynnikiem zmian. Udostępnij tę wiadomość jak największej liczbie osób. Razem możemy dotrzeć do milionów ludzi, niosąc dobrą nowinę o Mesjaszu wszystkim naszym braciom i siostrom. Druga przypowieść dotyczy faryzeusza i celnika.
Jest to zanotowane w Ewangelii według Łukasza 18, 9-14 i stanowi jedną z najpotężniejszych i najbardziej poruszających narracji, jakie Mesjasz podzielił się podczas swojej ziemskiej służby. Przypowieść ta stanowi ważną lekcję na temat prawdziwej postawy serca w modlitwie i wobec Wszechmogącego. W tej historii Mesjasz opisuje dwóch mężczyzn udających się do świątyni, aby się modlić. Pierwszy z nich to faryzeusz, znany ze swojej religijności i ścisłego przestrzegania prawa. Drugi to celnik, uważany za grzesznika i pogardzany przez ówczesne społeczeństwo. Faryzeusz, modląc się, stawia siebie w pozycji wyższości i dumy. Wywyższa się przed Wszechmogącym, wyliczając swoje cnoty i dziękując Wszechmogącemu, że nie jest jak inni, a zwłaszcza jak stojący obok niego celnik. Podkreśla swoje praktyki religijne, post i dziesięcinę. Wszystko jest dowodem jego prawości przed Odwiecznym. Zamiast tego celnik stoi z daleka, z oczami spuszczonymi i nie ma odwagi spojrzeć w górę na niebo. Rozpoznaje swój stan grzesznika i wzywa do miłosierdzia, mówiąc po prostu: Boże, zmiłuj się nade mną, grzesznikiem. Odpowiedź Mesjasza na modlitwy tych dwóch mężczyzn jest zdumiewająca i odkrywcza. Oświadcza, że celnikiem w swej pokorze i skrusze jest ten, który wraca do domu usprawiedliwiony przed Wszechmogącym, a nie faryzeusz. Mesjasz podkreśla, że kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Ta przypowieść zachęca nas do refleksji nad naszą postawą wobec Odwiecznego i innych. Przypomina nam o znaczeniu pokory, prawdziwej pokuty i świadomości naszej zależności od łaski Wszechmogącego. Podczas gdy pobożny człowiek polegał na własnej prawości i przechwalał się, celnik przyznał, że potrzebuje wyrozumiałości i niebiańskiego współczucia. Ponadto narracja podkreśla przemieniający charakter autentycznej i skromnej inwokacji. Zachęca nas, abyśmy zbliżyli się do Wszechmogącego ze skruchą w sercu, uznając nasze wady i ufając w Jego zbawiającą łaskę. Historia pobożnego człowieka i celnika przypomina nam o znaczeniu pokory i szczerości w naszym życiu duchowym. Nalega, abyśmy porzucili wszelkie formy kłamstwa i całkowicie zaufali dobroci i łasce Odwiecznego, świadomi, że to On nas usprawiedliwia i kształtuje mocą swojej miłości. Możemy paść na twarz przed Wszechmogącym, uznając potrzebę Jego życzliwości i miłosierdzia i całkowicie ufając Jego odnawiającej mocy. Niech pogoda Wszechmogącego, która przewyższa wszelkie zrozumienie, chroni nasze serca i umysły w Mesjaszu, a Jego bezwarunkowa miłość otacza nas i wspiera dzisiaj i na wieki. Niech tak będzie. Z niecierpliwością czekamy na błogosławieństwa, które rozkwitną w Twoim życiu.
Nie zapomnij śledzić naszego kanału i włączyć powiadomienia, aby otrzymywać więcej takich podziękowań. Mamy nadzieję, że miłość i życzliwość Odwiecznego będą zawsze obecne na Waszej drodze. Do następnej wiadomości pozostań pod opieką Wszechmogącego.